Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik to wyniki konkursu, czas na wyniki konkursu organizowanego wspólnie z Wędkarstwo Rzeka Ebro. To jest właśnie ten konkurs. Udział wzięło ponad 1000 osób. No więc co, kopiujemy link do konkursu, wpisujemy w Google generator komentarzy YouTube. Wchodzimy w tą oto stronkę, w pierwszą stronkę. Zaraz wkleimy link i wylosujemy dwie osoby, które wygrają. Pierwsza osoba, którą wylosujemy, wygra bon 80 zł na stronie sklep RaFish, a druga osoba wygra dwa opakowania kulek proteinowych po kilogramie. To jest sklep, wystarczy pisać sklep RaFish, a więc wklejamy link, ładujemy komentarze, czekamy, aż nam się załadują komentarze, jest 1600 komentarzy i zaraz wylosujemy dwie osoby, które wygrają. Pierwszą osobę, którą wylosujemy, to ta osoba wygrywa, tak jak wcześniej wspominałem, bon 80 zł do wykorzystania na sklepie. Ta osoba, która wygra, niech się do mnie zgłosi na fanpage'u RaFish Wędkarstwo, ewentualnie na mailu rafishsklep.com.pl. Mamy 1600 komentarzy i teraz wybieramy pierwszy nick, który wygrywa, a jest to Ave Bembik. Jest osoba, która wygrywa, więc gratulujemy. Drugą osobą, która wygrywa dwa opakowania kulek proteinowych, jest to Sylwuk Nie Pytaj. Gratulacje, to tyle. Bardzo dziękuję wszystkim za wzięcie udziału, bardzo dziękuję za to, że pomogliście dla kolegi wędkarstwo Rzeka Ebro wbić tyle subskrypcji. Też byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście zostali u kolegi i oglądali filmiki. Oczywiście łapa w górę. A więc do następnego, kolejny filmik w środę. Filmy ogólnie będą w środę oraz w soboty. Elo!